Kwestia stylizacji, bo też gdy rozpoczęłaś swoją karierę w Polsce, w show biznesie, no to zaczęłaś od dość odważnego filmu. Zastanawiam się, czy na przykład teraz będziesz stawiała w tych stylizacjach jakieś granice, czy chcesz się pokazać od innej strony już po tylu latach, czy na przykład ta nagość, wiadomo, w ramach rozsądku i w miarę możliwości, bo to jednak program, który będą pewnie oglądać różni widzowie. Ale czy na przykład jest jakiś strój albo rozmawiałaś ze stylistami, że chcesz się pokazać z innej strony na tym parkiecie?
Wiesz co, ja przede wszystkim chciałabym być sobą, bo w końcu mam taki moment w życiu, gdzie jestem bardzo pogodzona ze sobą, wiem, kim jestem, czego chcę i wydaje mi się, przynajmniej za taką się postrzegam, że dziś w wieku 32 lat jestem bardzo świadomą kobietą i wcześniej, biorąc udział w filmie 365 dni, nie do końca byłam w takiej jakby otwartości do mojego ciała, co jest ogromnym paradoksem, bo jednak był to film erotyczny. Dzisiaj już bardzo lubię swoje ciało i wydaje mi się, że to nie jest kwestia stylizacji, wiesz, tylko to jest kwestia, jak ty się czujesz, bo możesz mieć sukienkę do ziemi z golfem, a czuć się najbardziej seksownie, jak tylko możesz, a możesz mieć jakby sukienkę bardzo eksponującą twoje ciało, a czuć się w tym niezwykle niewygodnie, więc chyba to będzie zależało od tańca i od współpracy ze wspaniałą stylistką Martyną Łach, także będzie dobrze.
A był taki moment w życiu, że na przykład czułaś się zaszufladkowana właśnie przez to, że rozpoczęłaś swoją karierę od filmu erotycznego?
Myślę, że tak. Myślę, że zdecydowanie byłam i gdzieś nadal w pewnym sensie jestem. Wychodzę z tej szufladki, ponieważ już sama sobie stwarzam możliwości do tego, żeby dać się poznać. Kiedyś byłam taką enigmą niezwykle hermetyczną, ale dlatego, że hejt, z którym się mierzyłam w zasadzie każdego dnia, jednak ma wpływ na naszą psychikę, ma wpływ na nasze życie prywatne. A my jako aktorzy nie jesteśmy maszyną, tylko jesteśmy jakby żywym organizmem, który nie jest z kamienia. <laughs> Jednak też przeżywamy, mamy swoje emocje, także tak. <laughs> Tak.
Wiem też, że byłaś bardzo blisko swojego czasu z Blanką, dużo czasu spędzałyście razem. Ona troszeczkę wycofała się z show biznesu. Macie teraz kontakt?
Wiesz co, tak, Blanka mi ostatnio bardzo pomagała, jeżeli chodzi o kontakty do różnego rodzaju firm, które mogłyby mi pomóc w suplementacji, także mamy taki kontakt serdeczny, myślę, że zawsze, przynajmniej ja ze swojej strony mogę powiedzieć, że myślę o Blance ciepło, ale też nie, będąc zupełnie szczerą, nie szukamy tego kontaktu w codzienności. Nie sądzę, że tego potrzebujemy. Chyba dzisiaj jesteśmy w ogóle na innym etapie. Blanka jest szczęśliwie zakochana. Ja też mam trochę inne już dzisiaj podejście do życia, także zawsze z serdecznością, ale nie w codzienności, nie w codziennym kontakcie, o.